Ojciec Syrach Janicki, medytacje franciszkańskie. Zapraszam serdecznie do medytacji franciszkańskich. Jest to okazja do tego, aby przez rozważanie myśli, słów Świętego Franciszka jego życia, na nowo zachwycić się ideałem, charyzmatem, jaki ten święty nam zostawił. Medytacje te napisałem w ciągu kilku lat. Ojciec Syrach Janicki. Tom czwarty. Czyta Michał Kurka 12 sierpnia Modlitwa i Ewangelizacja Lekcja Lekarze poradzili mu raz, a bracia nieustannie go namawiali, aby poddał się leczeniu oczu, polegającym na przypalaniu rozżarzonym żelazem. Mąż Boży pokornie zgodził się na to, ponieważ uważał, że to będzie dobre dla jego zdrowia, a równocześnie jest czymś przykrym. Przybył więc wezwany chirurg, włożył żelazny instrument do ognia, aby zrobić zabieg. Sługa Chrystusowy, wzmacniając przerażone ciało, zaczął przemawiać do ognia, jak do przyjaciela mówiąc: Mój bracie ogniu, Najwyższy stworzył cię godnego współzawodnictwa, pod względem blasku w porównaniu z innymi rzeczami mocnego, pięknego i pożytecznego. W tej godzinie bądź dla mnie łaskawy, bądź uprzejmy. Proszę Wielkiego Pana, który cię stworzył, aby zmniejszył twoją moc wobec mnie, bym mógł wstrzymać twój słodki żar. Skończywszy modlitwę, nakreślił znak krzyża nad żelaznym narzędziem rozżarzonym w ogniu do białości. A następnie stał niewzruszony. Zgłębiło się parzące żelazo w delikatnym ciele i od razu aż do brwi wypaliło ranę. Święty Bonaventura, życiorys zwiększy Świętego Franciszka. Medytatio Święty Franciszek potrafił się modlić nawet w obliczu tak wielkiego cierpienia fizycznego, jakim była kuracja rozpalonym mieczem. Raz na zawsze pozostawił nam przykład i świadectwo modlitwy, która towarzyszy człowiekowi we wszystkich, nawet najbardziej dramatycznych momentach życia. Biedaczyna nie tylko słowami, ale własnym przykładem ukazał nam, że modlitwa jest czymś fundamentalnym w życiu osobistym każdego brata, jak i całego zakonu. Skoro zaś nasz zakon jest wspólnotą ewangeliczną i oddaną ewangelizacji, to modlitwa musi w nim zajmować ważne miejsce. Modlitwa jest tym, co ożywia nasze wspólnoty, sprawia, że są one niejako bezpośrednio złączone z Bogiem. W naszej misji ewangelizacyjnej modlitwa musi zajmować centralne miejsce. Skoro głoszenie dobrej nowiny ma doprowadzić ludzi do Boga, to bycie z Nim wyraża się przede wszystkim w modlitwie. Używając dużego skrótu myślowego, możemy powiedzieć, że celem ewangelizacji jest pomoc ludziom w spotkaniu z Bogiem i nauczenie ich modlitwy. Spróbujmy odczytać kilka znaków czasu, które powinny nas jeszcze mocniej przekonać do tego, że naszą misją jest uczenie innych modlitwy. W dzisiejszym świecie panuje moda na pewnego rodzaju spirytualizm. Raczej powszechnie został odrzucony materializm, i dlatego współczesny człowiek z pewną łatwością otwiera się na to, co duchowe. Znakiem naszych czasów jest moda na duchowość z Dalekiego Wschodu, a zwłaszcza na praktyki medytacyjne. Jakim wielkim wyzwaniem dla naszej chrześcijańskiej duchowości jest to, że dziś prawie w każdym większym mieście działają szkoły medytacji transcendentalnej czy jogi. Innym znakiem czasu jest praktyczny materializm, który u wielu ludzi doprowadził do swoistego wypłukania z duchowości. Tenże materializm przyniósł ogromne rozczarowanie wielu osobom i przez to otworzył je na duchowy wymiar życia. Ci ludzie szukają czegoś głębszego, wartości, których nie można kupić w hipermarkecie. Także ludzie tradycyjnie wierzący są inni niż kiedyś. Wystarczy spojrzeć na ilość ruchów i grup modlitewnych powstałych w ostatnich latach. Bardzo łatwo możemy zauważyć, że dziś przy naszych kościołach nie wystarcza już tylko posługa sakramentalna. Jest coraz więcej ludzi, którzy pragną żyć całą głębią swego chrześcijaństwa i szukają u nas pomocy. Jaka może być nasza odpowiedź na te znaki czasu? Byłoby czymś tragicznym dla nas, gdybyśmy te znaki zlekceważyli. Ponieważ można by to odczytać jako zaprzeczenie naszego powołania. Co więc konkretnego możemy zrobić, aby nasza odpowiedź na te znaki czasu była adekwatna? Po pierwsze, należy baczną uwagę zwrócić na grupy będące przy naszych wspólnotach. To te grupy mają stać się miejscami modlitwy i głębokiego doświadczania Boga. Choćby pod tym kątem warto spojrzeć na wspólnoty tercjarzy. Dzięki mądrej asystencji duchowej, te wspólnoty mogą być dla wielu osób miejscem, w którym będą mogły uczyć się modlitwy. Nie możemy doprowadzić do sytuacji, że nasze kościoły będą puste i nie będzie w nich modlących się ludzi. Dlatego trzeba tak wiele uwagi poświęcić tym różnym wspólnotom. Po drugie, należy poświęcić wiele uwagi duszpasterstwu indywidualnemu. Przez sakrament kapłaństwa jesteśmy przeznaczeni do posługi pasterskiej. I z tego powodu często jesteśmy nazywani ojcami. Duchowe ojcostwo wyraża się w prowadzeniu powierzonych nam osób. Kierownictwo duchowe, w szerokim znaczeniu tego słowa, jako jeden ze swoich celów, stawia sobie pomoc w dziedzinie modlitwy. Jeśli zgłosi się do nas osoba pragnąca szczerze wzrastać w swojej modlitewnej relacji do Boga, to winniśmy udzielić jej wszelkiej pomocy. Nie można jej nigdy odrzucać, bo gdzie ma szukać pomocy, jeśli nie u nas? Oracjo. Prosimy Cię, Panie, za wszystkich ludzi, którzy przychodzą do naszych wspólnot, aby się modlić i modlitwy się uczyć. Duchu Święty oświeć ich i prowadź na coraz większe głębiny życia duchowego. Spraw, aby ci ludzie znaleźli w nas, braciach mniejszych, właściwe oparcie i pomoc.